Kiedyś powiedziała do mnie kobieta, jak nadstawić drugi policzek. I mówi, zobacz, bo przecież Bóg powiedział, ktoś cię walnął, musisz nadstawić drugi policzek i być dla niego dalej dobry. I ludzie nie rozumieją w ogóle, jak się w tym poruszać. Mówią, tak, bo Bóg to chce, jak ktoś był dla mnie niedobry, żebym dalej cierpiał. Ja mówię, to nie jest prawda, bo prawda jest taka, że jeżeli ty byłeś zawsze leszczem, jeżeli zawsze się bałeś, jeżeli zawsze walili ciebie w twarz, to tak, żebyś nadstawił drugi policzek, to ty po prostu musisz kogoś walnąć, bo to jest wyraz największej odwagi dla ciebie. Ale jeżeli ty byłeś twardziel, jeżeli to ty byłeś ten, który gdzieś kogoś bił, gniótł, czy się nad kimś znęcał albo komuś ubliżał, to w twoim przypadku nastawić drugi policzek to jest po prostu pozwolić się znieważyć i żeby ta zniewaga ciebie nie dotknęła. A ludzie czytają Biblię, nie rozumieją, co tam przeczytali i mówią, no bo Bóg tak chce. Chce, żebym niosła swój krzyż. Chce, żebyś ty niósł swój krzyż. Bóg nie chce, żeby człowiek cierpiał i niósł swój krzyż. Bóg chce, żeby człowiek zwyciężał, żeby był szczęśliwy, żeby mu się powodziło. Bóg nie chce tego, żeby człowiek krzyżem leżał w kościele i nie chce tego, żeby święcił jajka. On chce, żeby człowiek wziął prawdę, którą On dał ludziom, żeby uwierzył w to, że Jezus przyszedł na ziemię, że umarł za ciebie, że wstał z martwych, po to, żebyś ty nie zginął.